Dlaczego w ogóle warto pojechać na sympozjum? Nie ma alternatywy do, do naszego sympozjum. Tylu ekspertów z tylu dziedzin w jednym miejscu, w jednym czasie.
W agendzie mamy tak naprawdę całą plejadę gwiazd, bo będzie Pita Lum, Angie Aragon, będzie Julian Bartel, będzie również Norman Kent, który nie tylko pokaże kilka swoich produkcji filmowych, będzie znany Wam z poprzedniej edycji James Labary. Będą dodatkowo rzeczy, które znacie już z poprzednich edycji i kilka rzeczy, które będziemy dokładali jako nowe. Wyścig ślepej układki. Polega to na tym, że zgłoszone osoby muszą ułożyć spadochron absolutnie na ślepo. Znacie również Afterparty. Kultowa impreza. Tym razem będzie w takim miejscu oddalonym od hotelu o trzy cztery minuty na piechotę, także będzie bardzo bliziutko. I też mamy parę niespodzianek, jeśli chodzi o, o, o ten after.
Tak jak w poprzednich edycjach będą oczywiście też ścieżki dla tandem pilotów, dla instruktorów A F F, dla riggerów.
Z rzeczy z kolei, których jeszcze nie było, będzie pokaz filmu four hundred Way. Będzie to film o największym na ten moment aktualnym rekordzie świata, formacja czterystoosobowa. Rozmawiamy z jednym producentem spadochronów i chcemy zrobić konkurs, w którym będzie można wygrać coś fajnego. Zadanie będzie takie, żeby ocenić po zużyciu linki i ocenić, ile one mają skoków. Witamy wszystkich na kanale Europejskiego Sympozjum Spadochronowego. Zapraszamy Was do wysłuchania rozmowy, którą zaaranżowałyśmy sobie wspólnie z Kasią Witkowską, z Wicią. Ja się nazywam Marta Molińska. Chcemy Wam opowiedzieć o nadchodzącej edycji kolejnego już szóstego Europejskiego Sympozjum Spadochronowego. Tym razem pierwszy raz w Hiszpanii, w Sewilli. Cześć Kasia.
Cześć Marta! <laughs> Witajcie.
Jak przygotowywałyśmy się do, do tej rozmowy, to uznałyśmy, że w pierwszej kolejności jesteśmy Wam winne, czy winni razem z Mają, którego dzisiaj z nami na rozmowie nie ma, ale wszyscy organizując podjęliśmy taką decyzję, że przenosimy się z następną edycją właśnie do Hiszpanii, do, do Sewilli. I chcielibyśmy więcej powiedzieć na temat tego, dlaczego taka decyzja, z czego ona wynika, z czym się wiąże i dla Was, i dla nas. Co powiesz, Kasia, na ten temat?
Przede wszystkim decyzja wynikała z tego, że chcemy się rozwijać, chcemy docierać do jak największej liczby osób, skoczków. Wielu z Was, wielu z nas skacze w różnych miejscach, nie tylko, nie tylko w Polsce, ale również w Europie, na świecie. Wiedza jest potrzebna wszystkim, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni i żeby poszerzać jakby horyzonty, docierać do większej liczby osób i też, żeby uatrakcyjnić ten, ten event, żeby Wam się formuła nie znudziła. To, to postanowiliśmy ruszyć po prostu dalej, zrobić krok do przodu Zastanawialiśmy się nad lokalizacją, ponieważ wiele osób bardzo lubi Hiszpanię, lubi tam skakać i my też mamy dobre doświadczenia. Wybór padł właśnie na Sewillę.
Tak, i na strefę spadochronową Skydive Spain. Wielu polskich skoczków zresztą zna tą strefę bardzo dobrze i z eventu Christmas Boogie, i z, ze skoków właśnie głównie w tym okresie zimowym, kiedy Polska um, płacze i tęskni za kolejnym sezonem, to część skoczków decyduje się właśnie na, na odwiedziny w, w Hiszpanii i na skoki. Także uznaliśmy, że jest to chyba najlepsza lokalizacja, którą możemy zaproponować, bo dzięki temu tak naprawdę nie tyle jedziecie do Sewilli, co wracacie do niej. A ci, którzy jeszcze nie, nigdy nie byli, to co, na co właściwie oni mają się przygotować?
W pierwszej kolejności bym na waszym miejscu zapytała po prostu znajomych skoczków, którzy byli, i bo taka informacja bezpośrednia jest pewnie, pewnie najlepsza i taka opinia. Ze swojej strony możemy powiedzieć, że loty bezpośrednie do Sewilli z Warszawy i z Krakowa, więc nie ma z tym większego, większego problemu. Sewilla jest dosyć dobrze skomunikowana, strefa jest oddalona o około godzinę, czterdzieści minut od...
Nawet mniej chyba, z tego co wiem, to w zależności oczywiście czy z centrum, czy całkiem z lotniska międzynarodowego, ale jeżeli mówimy o centrum, to to jest około czterdzieści minut.
Mhm. Więc generalnie jest blisko i to, o czym w sumie nie powiedziałyśmy jeszcze na, na początku, dlaczego też ta Sewilla, no to, to chodziło właśnie o, o, o obecność strefy i o to, że wreszcie możecie poskakać przy okazji sympozjum. Wiele razy się spotkaliśmy z tym, że skoczkowie mówili, no fajnie, fajnie, tutaj jest, ale nie ma tu co robić, no i przede wszystkim nie można poskakać. I tacy naładowani tą dobrą energią, kiedy się spotykamy z innymi skoczkami, kiedy po prostu możemy razem coś fajnego zrobić, no w Polsce w marcu czy w lutym to było nie do zrobienia, dlatego, dlatego właśnie Sewilla. Więc loty, loty, loty bezpośrednio z Warszawy, z Krakowa, na miejscu metro. Oczywiście, żeby dojechać na, na strefę, najlepiej zrobić to samochodem, można Uberem, można wynająć auto, można się zrzucić w trzy cztery osoby i po prostu wygodnie się przemieszczać.
Ja też robiłam taki krótki research związany z miejscami, gdzie można się ulokować przez te parę dni. I oczywiście najprostszym rozwiązaniem jest po prostu hotel, w którym odbywa się konferencja, czyli Ilunion Alcora Hotel. Natomiast oprócz tego hotelu w okolicy mamy kilka innych, które są na, na naszej stronie internetowej wymienione, zlinkowane i można sobie zobaczyć, jak daleko to jest, z czasami pięć minut na piechotę. Natomiast oprócz tego, jak sobie zajrzycie na Airbnb, Jest mnóstwo fajnych opcji i właśnie mieszkań kilkuosobowych, nawet kilkunastoosobowych rezydencji czy, czy willi, gdzie tak naprawdę jeżeli będzie większa grupa jadąca z Polski, to myślę, że to tak naprawdę wyjdą naprawdę nieduże koszty. I wracając do kwestii kosztowej, bo wiem, że była to jedna z takich e, chyba głównych obaw naszych polskich skoczków, że jak przenieśliśmy e, sympozjum do Hiszpanii, to teraz będzie ono niesłychanie drogie, bo wszystko będzie w euro. E, Zrobiliśmy absolutnie wszystko, żeby bilety zostały na mniej więcej podobnym poziomie, a jeszcze dodatkowo e, będziecie mieli możliwość zakupu biletu bez lunchu, a w związku z tym, że dookoła jest mnóstwo fajnych knajpek i, i różnych restauracji, to tutaj tych alternatyw gastronomicznych będzie mnóstwo, więc będzie można sobie dopasować powiedzmy bilet do, do własnego planu, krótko mówiąc. E, powiedz mi jeszcze, Kasiu, bo rozmawiałyśmy przed chwilą o tym, że, że miałyśmy, czy mieliśmy takie powody czysto obiektywne, dlaczego przenosimy do Hiszpanii. Skoki przede wszystkim, tak, żebyśmy, żeby można było poskakać przed konferencją albo po konferencji, przetasować sprzęt zresztą. Będą specjalne dwa dni po konferencji, czyli ten weekend zaraz po, który będzie dedykowany właśnie do testowania spadochronów, pokrowców, kasków, wysokościomierzy, czy właściwie wszystkiego, czego, czego w tych skokach używamy. Ale de facto wiąże się to właśnie z tym, że mieliśmy jeszcze ten czynnik zewnętrzny.
Tak, czynnik zewnętrzny dosyć istotny i musieliśmy go w końcu wziąć pod uwagę. Sponsorzy naszego wydarzenia, dzięki którym jest, jesteśmy w stanie to, to wydarzenie organizować i dzięki którym bilety są stosunkowo niezbyt drogie, tak szczerze mówiąc. Bez ich pomocy koszty by przerosły na pewno możliwości większości osób. Po prostu naciskali na to, że no, sympozjum jest europejskie, więc mówili nam wprost, słuchajcie, no to zróbmy je europejskie, bo na razie jest takie trochę polskie, więc broniłyśmy się i broniliśmy się um, oczywiście przed tymi, przed tymi argumentami, no ale już w którymś momencie rzeczywiście trzeba było iść dalej, zwłaszcza że sponsorzy dawali nam znać, że, że widzą, że to ma po prostu, nasze wydarzenie ma ogromny potencjał, że sympozjum żal, żeby było tylko, tylko i wyłącznie w Polsce, że powinniśmy po prostu zrobić taki krok naprzód i wyjść i pokazać się innym, innym osobom, a dla sponsorów, mówiąc, mówiąc wprost, otworzyć im kolejne, kolejne no, rynki. Więc istniało, mówiąc wprost, zagrożenie, że jeśli my nie pójdziemy dalej, no to ktoś inny po prostu zachęcony sukcesem naszego wydarzenia być może spróbuje zrobić alternatywną imprezę. Tego nie chcieliśmy.
No zdecydowanie. Mi się zresztą regularnie zdarzało słyszeć, że to jest polskie sympozjum spadochronowe, tak. Pomimo nazwy, pomimo całego brandingu i tak dalej. Zresztą widać European.
A jednak mimo wszystko ten polski aspekt, nie mówię, że to źle oczywiście, ale jednak zależało nam na tym, żeby, żeby sympozjum było faktycznie europejskie. Ci, którzy byli na poprzednich edycjach, wiedzą, że mamy ścieżkę dla funjumperów, scenę, tą główną, i mamy ścieżki, które są dla konkretnych grup. Jak to będzie wyglądało na tej następnej edycji, na tej hiszpańskiej?
Bardzo podobnie, poza tym, że pojawi się nowa ścieżka, która będzie przeznaczona dla content creatorów, dla osób, które zajmują się marketingiem, dla tych, które tworzą treści związane z, ze skokami spadochronowymi. Będzie też sporo prezentacji skierowanych do odbiorców wojskowych. Takie, niektóre będą zamknięte i tylko, tylko dostępne dla nich. Natomiast tak jak w poprzednich edycjach będą oczywiście też ścieżki dla tandem pilotów, dla instruktorów A F F, dla riggerów. Tak samo przewidujemy również taką oddzielną jakby przestrzeń dla nowych, świeżych firm, które dopiero wchodzą na rynek, więc to będzie też nowość.
Tak, i tutaj powiemy sobie dwa słowa więcej na temat tego programu. Nazwaliśmy go sobie Wschodzące Gwiazdy, czyli Rising Stars. I program polega na tym, że firmy, które są młodsze niż dwa lata w momencie aplikowania, wypełniają formularz na naszej stronie i opowiadają parę słów na temat swojej firmy, swojego brandu, który stworzyli, czego dotyczy, co produkuje albo jaką usługę wprowadza, coś, co wnosi coś nowego do sportu. Mamy już kilka pierwszych zgłoszeń do tego programu, dedykowanych mamy pięć miejsc, więc liczymy na to, że również polskie firmy, a wiem o kilku, które, które są właśnie takimi młodymi, świeżymi brandami, które mogą się spokojnie zgłosić i mam nadzieję, że tutaj uda się takie miejsce uzyskać. Wówczas nie ma żadnej opłaty za sponsoring wydarzenia, natomiast oprócz tego zespół dostaje dwa bilety na, na to wydarzenie i oczywiście właśnie to, to miejsce i przestrzeń do zaprezentowania swojego produktu albo usługi. Także bardzo, bardzo polecam. I tak naprawdę dzięki temu taka firma znajdzie się w gronie właściwie tych największych marek spadochronowych, które właściwie wszystkie już potwierdziły swój, swój udział. Na tym poziomie takim najbardziej strategicznym mamy firmę Vigil, Cypress oczywiście, U P T, Sunpath, P D, Gyro, wszystkie te takie wiodące marki, jeśli chodzi o, o sprzęt spadochronowy, wszystkie będą. To samo jeśli chodzi o producentów e, kasków, tak? Oczywiście e, Kuki, który jest z nami właściwie od samego początku e, sympozjum, odkąd zaczęliśmy e, organizować to łącznie z, z Expo, to też jest z nami. E, Tonfly ma dołączyć, czekamy. E, również tunele. E, I tutaj będą tunele zarówno hiszpańskie, jak i tunele polskie, bo będzie zarówno FlySpot, jak i MaxFly, także zapraszamy również, również inne tunele, bo widać, że jest to ta, ta obecność tuneli jak najbardziej jest w sporym spektrum zainteresowania naszych skoczków. Producenci kombinezonów, ciuchów ogólnie do latania wszelkich, także myślę, że naprawdę będzie, będzie w czym wybierać. Jak ktoś, kto skacze i wejdzie w ten kolorowy świat wszystkich właśnie spadochronów, sprzętów, kasków, akcesoriów, sliderów ślicznych, dokładnie.
Sliderów malowanych.
Wiadomo, po prostu dobrze w tych skokach wyglądać, no bo czego nie dolatasz, to dowyglądasz, wiadomo, to jest znana stara zasada, prawda? Także, także myślę, że ten, ten moment wejścia na Expo to będzie taki, tak, takie fajne uczucie satysfakcji, że no teraz można pójść na prawdziwe spadochronowe zakupy. Zazwyczaj ci, którzy byli na poprzednich edycjach, to wiedzą, że Expo sprowadza się do tego, że można tych wszystkich sprzętów dotknąć, zobaczyć, przymierzyć, pomierzyć się u konkretnego producenta, żeby miał już wasze wymiary i tak dalej. Natomiast to wszystko jest takie, tak powiem, na sucho. To nie jest prawdziwe testowanie sprzętu, bo oczywiście można przymierzyć, ale pokrowiec czy, czy kombinezon nie jest do chodzenia, tylko jest do latania. I właśnie w związku z tym zaraz po sympozjum będziemy mieli tak zwane dni testowe, Testing Days czy Gear Testing Days, które będą polegały na tym, że na strefie spadochronowej Skydive Spain będzie można wszystkie te rzeczy, które obejrzeliście, przymierzyliście, będzie można również przetestować w powietrzu i taki jest, taki jest zamysł zresztą, zresztą dokładnie tych, tych dni. Ale to nie wszystko, prawda? Bo mamy jeszcze wydarzenia przed sympozjum i po sympozjum.
No właśnie, i w kontekście skoków, o których z Wami rozmawiamy i strefa Skydive Spain, żeby przygotować się na ten szturm skoczków, prosiła, żebyśmy się zorientowali, ile osób tak naprawdę planuje skakać przed, ile osób planuje skakać po konferencji, po sympozjum. I takie pytanie pojawi się w procesie rejestracji, w momencie, kiedy będziecie kupować bilety. O tyle jest ważne, żeby na to pytanie odpowiedzieć w miarę rzetelnie, na tyle, na ile już będziecie, będziecie wiedzieć, żeby strefa mogła się przygotować po prostu z ilością samolotów na, na wydarzenie, żeby się nie okazało, że, że po prostu tych samolotów jest trochę, trochę za mało, a wy chcecie skakać więcej i więcej. Więc te deklaracje dotyczące skoków po prostu będą służyły temu, żeby, żeby strefa się przygotowała na, na nasz przyjazd.
Bo mówiąc o skokach przed wydarzeniem i po wydarzeniu. Tutaj będą też organizowane różne kampy. Wiem, że Infamous na pewno już się zgłosił do Skydive Spain. Wiem, że jedna z naszych prelegentek, Alicia Austin, również będzie organizowała kamp, tylko jeszcze nie wiem, czy przed, czy po. Te wszystkie szczegóły będziemy niebawem Wam dostarczać, będą na stronie internetowej, będą w naszych social mediach, także jak ktoś jeszcze nie śledzi, to serdecznie polecam. Natomiast ja chciałam jeszcze wspomnieć o tym, że przed konferencją będziemy również mieli D Z O Conference, czyli tak naprawdę jednodniową konferencję organizowaną przez U S P A, pierwszy raz w Europie, bo do tej pory ten format był dostępny tylko w Stanach i zawsze miało to miejsce przed albo po P I A. I teraz pierwszy raz właśnie U S P A zdecydowała się na to, żeby taką formułę przyjąć również w Europie. Natomiast po konferencji to z kolei jest informacja skierowana do wszystkich egzaminatorów U S P A, a kilku ich mamy w Polsce. Będzie również Standardization Meeting, czyli takie obowiązkowe, obowiązkowe dni z wykładami i, i właśnie mające na celu standaryzację procesu uczenia skoczków do różnych licencji i różnych ratingów. Także takie dwa dodatkowe towarzyszące wydarzenia U S P A będą miały miejsce nie w trakcie, ale właśnie przed i po naszym wydarzeniu. Ale to nadal nie wszystko, dlatego że będą dodatkowo rzeczy, które znacie już z poprzednich edycji. Mieliśmy wyścig ślepej układki, czyli Blind Pack Drop Race. Polega to na tym, że zgłoszone osoby, które wcześniej właśnie zgłaszają się do tego konkursu, czy do tego wyścigu, mają zamknięte oczy, zamotane jakimś kominem i muszą ułożyć spadochron absolutnie na ślepo. Oczywiście nie skaczemy na nim, mamy go tylko ułożyć.
Ale eksperci sprawdzają, czy ten, czy ten spadochron by się otworzył.
Dokładnie. Najczęściej sponsorem tego wyścigu jest U P T. No i ścigamy się, oczywiście dopingujemy i to jest zresztą bardzo fajne, to jest taki moment kulminacyjny zazwyczaj trzeciego dnia, to znacie. Znacie również afterparty, to jest coś, co jest absolutnie kluczowym momentem całego sympozjum, myślę, że dla wielu skoczków. Kultowa impreza, tym razem będzie w takim miejscu oddalonym od hotelu o mniej więcej trzy cztery minuty na piechotę, także będzie bardzo bliziutko. I też mamy parę niespodzianek, jeśli chodzi o, o, o ten after, ale o nich trochę później, nie dzisiaj nawet. Z rzeczy z kolei, których jeszcze nie było, mamy tak, przede wszystkim będzie pokaz filmu four hundred Way. Będzie to film o największym na ten moment aktualnym rekordzie świata, czy formacja czterystoosobowa. Jeśli ktoś brał udział w, du- w dużych formacjach, to ma świadomość, z jakimi emocjami to się wiąże, a jednak czterysetka wykracza poza wyobrażenie, myślę, że jednak większości z nas. Będzie pokaz filmowy, będzie spotkanie z reżyserką tego filmu.
Ja się chciałam tylko wtrącić trochę z, z dygresją.
Że jak mówimy o tej formacji, to ja osobiście szalenie się cieszę, że wreszcie udało nam się doprowadzić do finału zaproszenie Kate Cooper. Ja jestem osobiście jej wielką fanką.
Zgadza się.
Widziałam ją w akcji podczas Euro Big Way Campów w Polsce wiele, wiele lat temu. Sposób, w jaki Kate potrafiła podtrzymać entuzjazm, mobilizować, to było coś niesamowitego. Ja to do dnia dzisiejszego bardzo dobrze pamiętam i, i bardzo się cieszę, że tą energią i tą charyzmą Kate się po prostu podzieli również, również z Wami. Jestem pewna, że to będzie świetna prezentacja.
W agendzie mamy tak naprawdę całą plejadę gwiazd, bo będzie Pita Lum, będzie Angie Aragon, to dla osób, które mają uprawnienia tandemowe. Myślę, że to będzie naprawdę wspaniałe, wspaniałe prezentacje. Angie ma ogromne doświadczenie. Będzie Julian Bartel, znany również z naszej edycji dwa dwadzieścia dwa. Będzie również Norman Kent, który nie tylko pokaże kilka swoich produkcji filmowych, ale również opowie o tym, w jaki sposób podtrzymywać w sobie ten ogień i tą pasję. Norman jest w sporcie już od pięćdziesięciu lat i w dalszym ciągu znajduje w nim ogromną przyjemność i każdy skok, który robi, jest po prostu pełen pasji. Będzie znany Wam z poprzedniej edycji James Labari. Bardzo się cieszę też, że, że weźmie udział w tej edycji. Będą z jego strony prezentacje zarówno dla Dropzone Ownerów, jak i dla właśnie tej nowej ścieżki, dla tego nowego grona content kreatorów i osób odpowiedzialnych za marketing, bo tak naprawdę to, co jest w internecie i co jest publikowane, realnie wpływa na to, jak nasz sport jest postrzegany i w jakim tempie on rośnie. Takich rzeczy ciekawych, które mamy w planie. Rozmawiamy z jednym producentem spadochronów i chcemy zrobić konkurs, w którym będzie można wygrać coś fajnego, a w którym, nie mogę powiedzieć <laughs> jeszcze nic więcej, ale coś fajnego. Konkurs będzie polegał na tym, że skoczkowie, układacze, rigerzy, zadanie będzie takie, żeby ocenić po zużyciu linki i ocenić, ile one mają skoków. Można dotknąć, można zobaczyć, można poobserwować, nie wiem, sterówki i tak dalej. Oczywiście w żaden sposób te linki nie, nie były modyfikowane ani nic takiego. Będzie trzeba po prostu ocenić, ile one mają skoków, no i osoba, która będzie najbliżej tej, tej wartości, będzie, będzie wygrywać. Zobaczymy, jak ta formuła się przyjmie, ale myślę, że może to też być fajna zabawa.
To, czego jeszcze nie powiedziałyśmy, to dlaczego w ogóle warto pojechać na sympozjum poza samą konferencją, poza dawką wiedzy, której tak naprawdę Jest to najlepsze źródło wiedzy i nie, nie chcę użyć sformułowania, że jedyne, ale tak skondensowane, <clears throat> ja drugiego takiego nie znam, dlatego też to właściwie robimy, że nie ma alternatywy do, do, do naszego sympozjum. Tylu ekspertów z tylu dziedzin w jednym miejscu, w jednym czasie. Oczywiście każdą, jakby każdy element można by było zgłębiać oddzielnie, natomiast wymagałoby to na pewno podróży, wielu, wielu spotkań. Bardzo trudno by to było zrobić logistycznie. Stąd oczywiście ten, ten pomysł, żeby, żeby to w takiej formule organizować. Ale to, to co towarzyszy konferencji, skoki oczywiście drugi, drugi szalenie ważny element, ale słońce Hiszpanii, <clears throat> Sewilla jest pięknym miastem, bardzo starym, naprawdę urzekającym, nie jest bardzo duża, co ja osobiście postrzegam jako, jako zaletę. Mnóstwo pięknych zabytków, niesamowity klimat, atmosfera, pyszne jedzenie, świetne widoki, dużo atrakcji, sposób, czy świetny, świetny też sposób na spędzenie wieczorów. Jeśli ktoś jeszcze będzie miał siłę i, i chęć, no to, to Sewilla nocą też jest, też jest piękna. Można połączyć również tą konferencję z wyjazdem takim czy z przyjaciółmi, czy, czy nawet rodzinnym i, i po prostu zrobić sobie przy tej okazji wakacje i niechcący wyskoczyć troszkę jeszcze z samolotu, tak przez przypadek zupełnie.
Z samolotu. Podsumowując, myślę, że najważniejszym wnioskiem tak naprawdę z naszej rozmowy jest to, że jesteśmy w samym środku w tej chwili wszystkich organizacyjnych procesów, zarówno pod kątem agendy, jak i pod kątem expo, pod kątem organizacji skoków, wszystkich drobnych i większych niuansów, które mają wpływ na to, jak nasze sympozjum jest zorganizowane, w jaki sposób ono jest finalnie odbierane i przez Was, i przez inne osoby uczestniczące w różnych, jak wiemy, rolach. Sam środek przygotowań przekazujemy tyle, ile wiemy na dzień dzisiejszy, natomiast mam nadzieję, że będziecie tam z nami i że już dzisiaj zaczniecie myśleć o tym, jak to zorganizować, żeby tam się jednak pojawić. Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.